Wchodzę i kąpię się, wychodzę, już jestem spocony. Lepiej się kąpię.
Jest na to rada.
Jaka?
Schudnij.
To też nic nie... Schudłem do 105 kilo i to było to samo.
Schudnij do 80.
No to co ty chcesz, żebym nie umiał chodzić, kurwa?
Anoreksję się nabawił?
O kulach, kurwa, chodził?
Nie słuchaj, nie słuchaj.
Tak, jak ja ważyłem 135, schudłem do 105 i było to samo. Ale teraz przytyłem z powrotem też.
Dobra.
Cześć! Przyszła wiosna i jak to się mówi, kwiaty zapachły, zatem czas na jakąś strzelankę. Tym razem spotkaliśmy się na naszej stałej miejscówce w celu rozegrania kilku rundek CQB. Niestety tym razem nie obyło się bez kwasów, ale o tym pod koniec filmu. Ja tradycyjnie śmigam z moją G36 od JG w pełnym stoku. Przy okazji zachęcam do subowania kanału, dzięki temu nie ominą Was nowe filmy, a nam będzie się chciało je tworzyć. Zapraszam do oglądania.
Ja wiem, bo oni już idą tak, część idzie prawą. Tego budynku. Ten budynek tutaj trzeba obstawić, ten tutaj, z drugiej strony. Z drugiej strony ten zielony budynek musisz obstawić, bo oni będą z tamtej strony szli.
Generalnie scenariusz polega na tym, że my jesteśmy tu, oni są tam i mamy się wybijać nawzajem. Klasyczny team deathmatch.
Mamy blisko już. Mhm. Au, dostałem. Ach. Czekam na ciebie.
Kurde, Łukasz.
Nie.
By się tam zaroili po tamtej stronie, z pięciu.
No to dawać ich komandosi. No. A weź, kurwa, w drugą stronę mówiłem. A, rewolweru sobie nie załadowałem. Mam ze dwa naboje.
Dam ci Tymoglota będzie.
Świetnie, to jest najlepszy pomysł, na jaki wpadłeś.
Nie możemy teraz spać, kurwa, wiesz.
Za zielonym budynkiem dwie sztuki. Uwaga, na lewą. Musisz mi pilnować mojej prawej, to ja podejdę bliżej.
Dobra, jeden zdjęty. Ze mną musicie iść. Ten narożnik musi ktoś pilnować.
Mam na celowniku, na rogu.
Dobra, podchodzę. Uwaga na tamtą stronę. Och, juch. Dostał. Zmieniam. Gotów?
Czysto. Na razie. Wychodzą z respa, dwóch główną drogą.
Dobra.
Trzech, czterech, wszyscy. Biegną do ciebie, Łukasz.
Dostałem.
Należało ukryć się w domku i na nich poczekać.
Jak ta strona tutaj wygląda?
Tu na razie nic nie widać. Cisza. A jak tu?
Wymiana ognia.
O kurwa.
Ja go nie widzę. Z kim ty się strzelasz? A jest, widzę go.
Góra, dół.
Góra i dół. Znaczy nie wiem jak dół. Góra na 100%. Trzeba by było jakoś podejść.
Obstawiona, tam nie bijecie się, tam jest w środku kurwa chyba ze czterech na dole. Silnik mu się kurwa grzeje, silnik mu się grzeje.
Ja właśnie ten silnik, kurwa, wymienię.
<laughs> Będziesz pilnował mi góry? Nie wiem jak lewa. Adam? Jak lewa?
Tu na razie wiesz co, w tym środkowym budynku dwóch siedzi, nie? Jeden potem na końcu przy lesie, a tutaj drugi z brzegu. Jak się wychylisz w lewo, za tym budynkiem to uważaj, bo tam po lewej jest na kancie.
Rozumiem. No właśnie o to chodzi.
Bo zasłoniłeś mi cel.
Ale ja go nie mogę strzelić, bo okno mi nie pozwala.
Muszę podejść ten.
No to dawaj, na szybko podchodzisz? Ja górę patrzę.
Dobra.
Chowam się, góry nie patrzę już.
Ty, na Araba strzelasz z tego pistoletu, czy jak? Może by tak spojrzeć, w co strzelasz, co? Bo ja mogę tam wsadzić giwerę, pociągnąć z full auto, to się przekonasz, jak to jest na Araba.
W pierwszej chwili nie wiedziałem, że jest to dziewczyna.
Jedna osoba jest na pewno na górze jeszcze. Nie wiem, czy nie więcej. Minimum jedna osoba na górze jeszcze. Na górze! Minimum jedna. Podejrzewam, że dwie. Słuchaj. Stój. Weź zejdź, naucz się korzystać z tego, bo ja ci mogę zaraz wsadzić tam giwerę, pociągnąć z tym. Bo się nauczysz w końcu korzystać. Ty, no ale wyciągasz samą giwerę na zewnątrz, widzisz w ogóle, w co strzelasz? Nie, nie widziałeś, w co strzelasz, bo ja ci pokażę na kamerze, jak to wygląda. Ja ci pokażę, później zobaczysz na kamerze, jak to wygląda. Tłumaczyłem 3 razy koleżance, żeby nie strzelała pistoletem na Araba, nie dociera. Wytłumaczcie koleżance, na czym polega strzelanka ASG, jakie są zasady i dopiero wtedy bierzcie koleżankę na strzelankę, bo to jest jakieś dziwne, żebym ja 3 razy tłumaczył coś i nie docierało, no.
Jak strzelało się?
Za pierwszym razem i tak jak powiedział, nie, no popuścił mi to i nie powiedział nic. Za drugim razem byłam schowana między kurwa łóżkiem i...
Ale jak to wyglądało, pokaż.
No tak, że po prostu byłam schowana, tu miałam łóżko, tu miałam ścianę i miałam tak pistolet i wyglądałam, tylko że tak, mogłeś mnie nie widzieć faktycznie, ale ja widziałam, że strzelam kurwa ci w nogi.
Chodzi o to, że na zasłonę pewnie.
To byłaś na pięterku, tak?
Tak.
No to jak widziałaś, to widziałaś.
Ja ci pokażę na kamerze, jak to wyglądało, przecież mam dobrze nagrane, no. Czy nie? No to powtarzałem im, powtórzę tobie, jak jest pierwszy raz, to zanim wejdzie na pole, wytłumacz jej, na czym polega gra.
Po twojej stronie tak samo zresztą.
Ja też brałem ludzi pierwszy raz na strzelankę i nie było takich kwasów.
No my cię przepraszamy, ale po twojej stronie też strzelali.
Zobaczmy to jeszcze raz.
Jest mi bardzo przykro, że zareagowałem aż tak ostro, ale takie zachowanie koleżanki miało bezpośredni wpływ na bezpieczeństwo w grze. Byłem kiedyś świadkiem sytuacji, podczas której gracz, wystawiając jedynie replikę za osłony, uderzył nią przeciwnika w twarz, rozcinając mu czoło, a mogło to skończyć się o wiele gorzej. Rozumiem, że w ferworze walki emocje czasem biorą górę i nawet doświadczony gracz może popełnić błąd lub złamać zasady. Niestety zwrócenie uwagi koleżance nie przyniosło skutku, co z kolei spowodowało moją, być może przesadzoną reakcję. Moje wzburzenie spotęgowało bagatelizowanie sprawy przez drużynę przeciwną. Po tak doświadczonej grupie spodziewałem się większego przykładania wagi do zasad gry i zachowania fair play. Przepraszam, jeśli koleżanka poczuła się urażona moim zachowaniem, bo nie miałem intencji nikogo obrazić. To tyle na dziś. Dzięki za obejrzenie, dajcie znać, co myślicie o tej całej akcji, a ja tymczasem pozdrawiam i do następnego.